Hej, cześć, witajcie, witam was w ostatnim odcinku tej kampanii. Szybko zleciało, możemy wygrać, czyli Minas Tirith, let's go! No i mamy cutscenkę, widzimy siły Mordoru, które nacierają na ostatnie miasto ludzi, czyli Minas Tirith, potężne hordy orków będą starały się zniszczyć Białe Miasto. Przygotowane katapulty, wieże oblężnicze. Zobaczymy, ile ja będę miał tutaj jednostek. No i zaczynamy. Mamy trzech bohaterów, więc coś nowego. Oni oczywiście mają mnóstwo tutaj przygotowanych katapult. Jest Gandalf z rycerzami. Ależ oni są wytrzymali. To jest aż nieprawdopodobne, zobaczcie. E, dopiero tam druga czy trzecia salwa spowodowała, że zginęli. Oj, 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 oj! No i mamy Gronda. Armia Rohanu przybędzie za trzy minuty, czyli to jest chyba tak, że kiedy e, przywołujecie Gronda, to wtedy zaczyna się e, licznik Rohanu. Na to wychodzi. Dobrze, że mamy mega dużo jednostek przygotowanych na odparcie Rohanu. I ostatnie uderzenie Gronda i za chwilę wrota Minas Tirith będą otwarte. Tak też się stało. Tutaj wybijamy te jednostki. No i pięć sekund i nadejdzie Rohan. W końcu zacznie się jakaś bitka. Jest Rohan! Słyszymy ten dźwięk, widzimy w lewym dolnym e, narożniku scenę z filmu. Przybyli Rohirrimowie. Oczywiście mają tą moc, która powoduje, że moje jednostki się boją. Chyba za szybko użyłem tej mocy, zdecydowanie za szybko. No i czekamy. No i ruszają na nas, proszę bardzo. Oto my pogrążyliśmy całą mapę w ciemności, zostawili łuczników z tyłu. No i atakują, a my tutaj mamy przygotowane... Nie możemy Rohanu tutaj atakować? Co tutaj się dzieje? Oj, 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 oj! No, robią wrażenie. Trochę strat mi na pewno tutaj narobią. Lady Eowina nie żyje, także e, tracą swoją, swojego dowódcę w tej bitwie.
No i to chyba było, to chyba było na tyle z posiłków Rohanu. Dosyć szybko. Okej, mamy, mamy to, co chcieliśmy. Zniszczyliśmy sobie e, bramę, czyli możemy ruszać do ataku. No i ruszamy. Brama otwarta. Możemy się wbijać. Grubo. O, jest kapitalne tutaj, no. Będą dosyć mocno. Oj, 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 oj! Wow! Wow, wow, wow! No jednak dziesiąty poziom. Dziesiąty poziom naszego kochanego Gandalfa robi wrażenie. Ja tutaj siły już praktycznie nie mam. Zobaczcie, jakie potężne straty. Ale tutaj trzeba po prostu wybijać te jednostki. A ciekawe, oni wychodzą i od razu są ulepszeni na maksa. To fajnie. W sumie jest trochę trudniej, to dobrze. Chcę dostać się do środka z moimi jednostkami. Tutaj wjadą do środeczka. Niech im szybciej zajmiemy pozycję wewnątrz, tym szybciej w stanie będziemy w stanie przejąć kontrolę. O! Mamy orły. Okej, orzeł jest chyba silniejszy jednak. Dobra, jeden orzeł padł. Ale czemu ostrzeliwują moje orły? No, w sensie moje jednostki. Trzeba się wycofać, potraciłem moje jednostki. Mam duże straty teraz. No spróbujemy. Druga fala ataku nasza. No ale nie, no panowie! Jak to się dzieje, że ja nie mam zasięgu? Oczywiście robią z wami co chcą. Kolejny nasz atak mocno odparty. Razem może troszeczkę bardziej skupię się katapultami, ale oni znowu sobie wybudowali. Ej, to trzeba zrobić w ten sposób, bo inaczej to mam wrażenie, że nie dojdziemy do ładu. Korzystajmy nasze Nazgule. O, ale jest zniszczona, przynajmniej zniszczyliśmy te e, ostatnie, jeden z ostatnich katapult i dobrze. Tutaj wjeżdżamy na grubo i to jest chyba już ten moment. Oczywiście będzie coś lepiej. Panowie, no spokojnie tutaj. Nie, tak nie fiksować, bo tutaj widzę, że wszyscy najlepiej do przodu. Na pewno musimy, na pewno musimy Faramira być. Faramir, on tutaj był.
O, znika w mieście, no to ludzie kochani, no bez przesady, no. No dawaj, Faramirek ostatni, jeszcze jedną katapultę poproszę. Koniec Faramira. Ej, to może tym sposobem już nie będą w stanie tak łatwo mi tutaj niszczyć moich. Ajajajaj. Ale czemu nie atakujecie, no? Ja się bałem, że nie mogę odrodzić, a tutaj proszę. Trochę mamy taki impas. Widzę, że tutaj od groma mają też jednostek przygotowanych. Tam musimy się jakby znaleźć. My cały czas ciśniemy tutaj tę stronę. To czas tutaj ruszać, panowie. Czas e, ruszać i zająć w końcu na poważnie tutaj czego rywala. Tutaj zbudowałem sobie trolle w końcu. Tam jakoś tam pomoże troszeczkę. Gdzieś to jest właśnie to jakiś jeden oddział ulepszony i ja mam z nimi ogromny problem. Tam jest. Szybko.
We've released the mountain troll. Let's make use of this catapult. More heroic just arrived. Watch it! More heroic just arrived.
pięć sekund zostało do przybycia posiłku z Umbaru. Zobaczmy, co to przybędzie. Czy to będą nieumarli? Uwaga. Jest Legolas, Aragorn, Gimli. Już się robi grubo. No i są nieumarli. Okej. Okej, no to wiadomo, że tutaj nie możemy zrobić tak naprawdę... O, chociaż Legolas zniszczony. Wiadomo, że to jest e, nie do zrobienia. Całe szczęście oni... E, całe szczęście oni nie są w stanie za długo tutaj być. Jedyny plus tego wszystkiego. Całe szczęście koniec e, tych jednostek. Bo z nimi nie mielibyśmy szans. Trolle coś mi tutaj pomagają, ale najgorsze jest to, że oni po prostu mają tyle tych jednostek e, strzelających tam na wyższych poziomach. Jest trudno to ogarnąć. Tutaj Aragorn, o nie.
Łatwo nie jest, powiem tak. Okej, czy oni są w stanie zniszczyć ten budynek? To jest pytanie. O nie, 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 nie. Te moje wszystkie katapulty za chwilę pójdą do pieruna. Gimli się tutaj na nich uwziął. Czy oni są w stanie pokonać Gimliego? No powinni być, tak jest. Gimli pokonany. No i to samo trzeba zrobić z Lego, z Aragornem. No i tak też się dzieje, Aragorn pokonany. Okej, no i lecimy tutaj, trzeba poniszczyć jak najszybciej niszczyć e, te jednostki. Okej, niszczymy tutaj. Panie, za dużo mają tych budynków do rekrutacji jednostek. No i myślę, że trolle to jest chyba też to, co potrzebujemy. Jak tutaj można fajnie trollami atakować. Nareszcie te jednostki mi się przebijają i to duży plus. Okej, tutaj trzeba pomóc. Okej, wbijamy się na drugi poziom, nie jest źle. I trzeba tutaj wybić te jednostki. Okej, zniszczone. Dobrze, dobrze to wygląda. Dajcie mi więcej jednostek i będzie coraz lepiej. Coraz bardziej wbijamy się tutaj do środka. Atakujemy. Atakujemy rywali. Poli, dobrze to wygląda, naprawdę dobrze to wygląda. Mocno wbijamy się do środka. Katapult tutaj. Wbijamy te jednostki. Dużo nie możemy. O, tutaj nam się cały czas cwaniaczki ją stawiać. Ależ mam troli tutaj, pięknie. Statki jednostek tutaj toru tak naprawdę nie mają już żadnych szans obrońcy Minas Tirith. Nie mają też już żadnego wsparcia. Potężne zwycięstwo, potężne zwycięstwo, zniszczeni całkowicie. Ostatni budynek to jest chyba, proszę państwa. Kończymy tę kampanię. To jest to? Uwaga. Nie? Tak, to jest koniec. Wygrywamy tę misję i całą kampanię zła. To było piękne starcie. Mamy ostatnią cutscenkę. Minas Tirith płonie. Minas Tirith zniszczone całkowicie. Zwycięstwo nasze nie podlega żadnej dyskusji. Zrobiliśmy to, co do nas należało. Jeszcze tutaj Barlog. No nie udało mi się go przyzwać, za mało punktów zrobiłem. Co nie zmienia faktu, że zwycięstwo jest nasze, bo triumfuje Sauron. Wygrał. Ja wam serdecznie dziękuję za całą serię. To już jest druga seria, którą doprowadziliśmy do końca. Wyczekujcie, wypatrujcie, bo kolejne gierki i serie na moim kanale już niedługo. Za dzisiaj dzięki, trzymajcie się i siema!